Ja będę V I P-em na odcinku. O ile wygrasz.
Stary.
Nie no, wygra, wygra.
Ja wygram normalnie. Co ty nie wierzysz?
Nie no, wierzyć to wierzę, ale jak Eldronius nie przyjdzie.
A jest Everodus jest wyciek. Czyli też tancek na, na plus pięć.
No.
No o R-kę możesz nawet dostać
Kurwa.
Teraz, teraz to w ogóle te pie- pierki, co były na dwa ka dwadzieścia z tych Kolosa, to teraz mogą ci wypaść też dostosowane do levela.
z tego. No, czyli może ci spać płomienne wszystkie, odmia- wszystkie bonusy dosłownie. I jest taki jeden pierek fajny płomienny, który by ci na tańcu, na tańców by na pewno lepiej siadł niż te budki z Mazura.
No. Budki z Mazura to i tak mają dobre statystyki, więc nie wiem.
Serio trafiłeś na wycieka w pierwszej walce?
Tak. <laughs>
Cóż.
Dobry prognostyk.
No to chyba pochwała, że...
No to, no to, no to, fi, no to finał robiony chyba od razu.
No.
To już jest jak finał praktycznie.
Ty mu coś zdejmiesz kiedyś? <laughs> O, zdjął.
<laughs> Muszę mu głęboką raną trafić.
No ta... Też tego nie lubię na tance.
No jak on mi kurwa bije.
Zaraz możemy ci dać streama z potężnego tanca sześć cztery kontra potężnego łowcy sześć cztery P V P. Jak to wygląda?
Tylko że ja się trutą biję, bo nie, nie, nie będę się modlić do tej, do tej, do tej gierki.
Nie no ja.
A właśnie, próbowałeś go bić kiedyś trutą?
Czekaj.
Próbowałeś tańców, tańców trutą bić?
Nie. Od dwa tysiące szesnastego nie... Kurwa.
Możesz spróbować w sumie. Do R-ki nawet nie dojdziesz.
Hmm.
No, bez kitu. <laughs> Tak jest.
Może to dlatego, że nie mam legend na plus pięć.
Ojej.
No zbroją, kurwa.
Nie no, co ty pierdoli? Co ty, co ty farmazonisz, Herman?